Spójrzmy teraz na zadanie drugie. Mamy tutaj wykonać mnożenie. No to bierzemy sobie pierwszy wyraz i mnożymy przez cały ten nawias. Czyli x razy x to będzie x kwadrat, x razy minus dwa to minus dwa x. dwa y razy x to dwa x y, a dwa y razy minus dwa to minus cztery y. No i jeszcze trójka, trzy razy x to trzy x, no i trzy razy minus dwa to minus sześć. Następnie redukujemy wyrazy podobne, czyli tak, x w drugiej potędze mamy tylko tutaj, następnie x samego mamy i tu, i tu, czyli minus dwa plus trzy to będzie jeden, czyli będzie dodać x, tej jedynki przy x nie zapisujemy. No i całą resztę, jak widzicie, musimy przepisać. To już wyrazów podobnych nie będzie. Spójrzmy teraz na podpunkt B. Wykonajmy mnożenie. dwa x razy dwa x to będzie cztery x kwadrat. dwa x razy minus trzy to minus sześć x. Minus y razy dwa x to minus xy. Minus y razy minus trzy, no to minus razy minus da nam plus, czyli dodać trzy y. No i jeszcze mamy jedynkę. jeden razy dwa x to dwa x. jeden razy minus trzy to minus trzy. Redukujemy wyrazy podobne, czyli tak, tu mamy tylko cztery x kwadrat. Spójrzmy na x, mamy w tym i w tym miejscu, czyli minus sześć dodać dwa to minus cztery x. No i resztę wyrazów należy przepisać, czyli minus dwa x y plus trzy y odjąć trzy. Podpunkt C. Także najpierw wykonamy mnożenie oczywiście. X kwadrat razy x to x do potęgi trzeciej. X kwadrat razy y to x kwadrat y, a x kwadrat razy dwa to dwa x kwadrat. Teraz mamy y. Y razy x to yx, ale zapiszmy zgodnie z kolejnością alfabetyczną jako xy, żeby łatwiej było ewentualnie skracać. Y razy y to y kwadrat, no i y razy dwa to dwa y. Spójrzmy, czy są jakieś wyrazy podobne. Mamy tak, x do trzeciej, x kwadrat, no nie, tutaj nawet nie ma czego redukować. Zostawimy to sobie po prostu w takiej postaci. Podpunkt D mnożymy. X razy x kwadrat to x do trzeciej, x razy minus dwa x to minus dwa x kwadrat, x razy jeden to będzie x.
Teraz mamy minus y. Minus y razy x kwadrat to minus x kwadrat y. Minus y razy minus dwa x to będzie plus dwa x y i minus y razy jeden to minus y. Spójrzmy, czy są wyrazy podobne. No widzimy, że nie ma żadnych wyrazów podobnych. Zostawmy to w takiej postaci. Jeszcze dwa przykłady. No tutaj mamy tak, dwa nawiasy, no i tu musimy wykonać mnożenie, ale jeszcze zauważcie, że z przodu mamy dwa x, czyli ja zrobię to w ten sposób, że dwa x sobie przepiszę, otworzę nawias i wymnożę to, co mamy tutaj w nawiasie. Czyli x razy trzy to trzy x, x razy y to xy, minus dwa y razy trzy to minus sześć y, minus dwa y razy y to minus dwa y do kwadratu. Tu widzimy, niczego nie zredukujemy, czyli musimy jeszcze wszystkie te wyrazy pomnożyć przez dwa x. No, czyli lecimy. dwa x razy trzy x to będzie sześć x kwadrat, dwa x razy xy to dwa x kwadrat y. Tak na wszelki wypadek jeszcze tutaj Wam pokażę, że mamy tak, dwa x razy xy, czyli to mnożymy. Tu mamy x w pierwszej potędze, tutaj znajduje się przy tym wyrazie jedynka, czyli dwa razy jeden to dwa, x do pierwszej razy x do pierwszej to x do potęgi jeden plus jeden, czyli drugiej, no i y tutaj sobie przepiszemy, stąd mi się pojawił tutaj ten wyraz. No dobra. dwa x razy minus sześć y to minu-, minus dwanaście x y, dwa x razy minus dwa y kwadrat to minus cztery x y kwadrat. Patrzymy, czy coś zredukujemy. No widać, że nie, czyli musimy przejść do podpunktu F. Tu postąpimy bardzo podobnie. Minus cztery x przepiszę, wymnożę sobie te dwa nawiasy przez siebie, czyli dwa x razy dwa x to cztery x kwadrat, dwa x razy y to dwa x y, minus y razy dwa x to minus dwa x y i minus y razy y to minus y kwadrat. Tutaj zobaczcie, że te dwa wyrazy nam się zredukują, bo dwa x y odjąć dwa x y to będzie zero, czyli tak naprawdę w nawiasie nam pozostanie cztery x kwadrat odjąć y kwadrat. No i teraz to, co mamy w nawiasie, mnożymy przez minus cztery x. Czyli minus cztery x razy cztery x kwadrat to minus szesnaście x do trzeciej. Minus razy minus to plus, czyli mamy cztery X, y kwadrat.